Wyobraźcie sobie to. Cisza. Punkt decydujący o awansie. Iga Świątek serwuje. Cały świat wstrzymuje oddech. I nagle krzyk. Głośny, prostacki wrzask przerywa mecz. Iga staje. Wściekła. Patrzy na sędziego. Publiczność w szoku. Ale najgorsze dopiero nadchodzi. Bo ten krzyk nie dobiega z sektora rywalki. Nie z tłumu obcych kibiców. Dobywa się z ust Polaka. Człowieka, który przyleciał specjalnie, by ją dopingować. I w najważniejszym momencie sabotuje własną mistrzynię. Iga przerywa grę. Idzie do sędziego. Widać furię. To nie jest złość, to czyste upokorzenie. Cały świat widzi, jak nasza królowa musi bronić się przed własnym kibicem. Ale prawdziwa klasa wychodzi po meczu. Żadnych pretensji. Żadnego nazwiska. Tylko spokój i godność. Bo Iga Świątek nie tylko wygrywa mecze. Ona wygrywa ze światem, z presją i z wstydem, który zafundował jej jeden człowiek.